Do miseczki wciskamy farbę, odmierzoną ilość oksydantu według zaleceń producenta farby. Mieszamy do czasu osiągnięcia jednolitej, gładkiej jak śmietana masy. Najpierw zakładamy rękawiczki dla ochrony dłoni. Nakładamy na wilgotne włosy, najpierw na odrost. I robimy tak do samego końca. Gdy skończyliśmy już boki nakładać, przechodzimy do tyłu i robimy dokładnie to samo, czyli robimy sobie separację. Cieniutkie. Nakładamy na odrost. Im cieńsza separacja, tym dokładniej nakładamy na odrost wtedy. Separację robimy sobie szpikulcem, który jest przy pędzelku. Jest nam wygodniej, nie musimy wtedy robić to grzebieniem. Po upływie 20 minut od nałożenia farby na odrosty bierzemy cienkie pasmo farby, rozprowadzamy ją na długość i końce i wmasowywujemy. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy dobrze wmasowaliśmy, możemy sobie rozczesać pasmo. Bierzemy następne pasmo i robimy dokładnie to samo. Spłukujemy farbę dokładnie. Bierzemy szampon i myjemy. Myjemy dokładnie, żeby nie zostały pozostałości po farbie. Płukujemy i robimy drugie mycie. Dokładnie wyciskamy włosy. Bierzemy maskę, rozprowadzamy w dłoniach i nakładamy od nasady po same końce. I dokładnie spłukujemy.